Dzień dobry, cześć i czołem, Jan Piątkiewicz, Dobre Rowery i bike show kropka c c. Witam Was dzisiaj serdecznie. Piękna, ciepła sobota, już trochę bardziej jesienna niż letnia, ale dobra okazja, żeby dzisiaj porozmawiać sobie o tym, jak się ubierać na rower jesienią. I ten poradnik jest trochę specyficznym poradnikiem, ponieważ zaraz zostaniecie zalani recenzjami jesiennych ciuchów i poradników, jak się ubierać jesienią, a ja dzisiaj mam dla Was taki poradnik, jak podchodzić do porad związanych z ubieraniem się jesienią, więc lecimy z materiałem. Słuchajcie, najważniejszą rzeczą, zanim dojdziemy do tych trzech porad związanych z ubieraniem się na rower jesienią, jest to, że musicie poznać waszego przeciwnika. A przeciwnikiem jesienią jest nie zimno, nie ciepło, ale wszystko to, co pomiędzy, czyli przede wszystkim zmienność warunków, ponieważ dużo łatwiej jest się paradoksalnie ubierać w okresie letnim, łatwiej jest się ubierać, kiedy jest taka prawdziwa zima i jest po prostu zimno. Natomiast taki okres jak jesień i wiosna, ale też i na przykład wysokie góry, bo tutaj warunki często są podobne, to czas, w którym trzeba niestety trochę kombinować, ponieważ rano jest zimno, w ciągu dnia bywa gorąco, pojawia się wiatr, który jest dużo bardziej chłodny niż na przykład w lecie i ten wiatr też jest troszeczkę bardziej zaskakujący i bardziej intensywny, więc ubieranie się w tych okresach przejściowych dlatego jest takie trudne, że wymaga od was elastyczności i zrozumienia tego, że warunki są zmienne. Więc wszystkie te trzy porady, o których zaraz będziemy mówić, kręcą się wokół tego, że musimy się zmierzyć z warunkami zmiennymi. Słuchajcie, pierwsza bardzo ważna zasada to nie ufajcie, nie słuchajcie i nigdy w stu procentach nie polegajcie na opiniach innych i poradach innych. Trochę to pewnie dziwne, że punktem w poradniku dotyczącym ubierania się jesienią jest punkt o tym, żeby uważać z poradnikami, ale taka jest prawda. Niestety albo stety, każdy z nas jest trochę inny, każdy z nas ma trochę inne preferencje, jeżeli chodzi o ubieranie się. Każdy z nas ma gdzie indziej te granice komfortu termicznego. Jednym ciągle jest zimno, innym ciągle jest za ciepło. I to jest problem, ponieważ ktoś, kto tworzy dla was poradnik albo tworzy recenzję konkretnych ciuchów, robi to jednak w oparciu o swoje doświadczenia i swoje potrzeby. Więc jeżeli przeczytacie, że dla kogoś przy dziesięciu stopniach cienka bluza z kamizelką było idealnym rozwiązaniem, to wcale nie znaczy, że tak będzie dla was, bo na przykład wymarzniecie bardziej albo macie tak, że wam jest zawsze ciepło. Więc niestety nastawcie się na to, że ogarnięcie naprawdę dobrego ubierania się na okres taki przejściowy jak jesień i wiosna wymaga od was dużej ilości eksperymentów, więc nie przejmujcie się, jeżeli na początku kupicie ciuchy albo będziecie kombinować z ciuchami, będzie wam zimno albo za ciepło, a miało być dobrze. Niestety prawda jest taka, że musicie trochę czasu poświęcić na to, aby poznać swój organizm, swoje potrzeby i dobrać ciuchy tak, żeby naprawdę było wam w nich komfortowo.
Słuchajcie, druga bardzo ważna zasada to warstwy. Okres przejściowy, jesień, wiosna, to czas, kiedy często jest tak, że wyjeżdżacie na rower rano, jest chłodno, wracacie z roweru wieczorem, jest chłodno. Natomiast w ciągu dnia temperatury czasami są wręcz letnie. Jeżeli popełnicie błąd i ubierzecie się po prostu ciepło, czyli na przykład ubierzecie kurtkę softshell, jakąś grubą bluzę, ogólnie rzecz biorąc coś ciepłego, ubranego na koszulkę na przykład, albo na potówkę, ale generalnie po prostu najprościej dla wielu osób jest tak, że jak robi się chłodno, to ubrać coś ciepłego, no to kiedy temperatura się zmieni, a potrafi się zmieniać nawet do dziesięciu stopni w tym okresie, to jesteście w ciężkiej dupie, bo nie jesteście w stanie nic za bardzo zrobić. Jeżeli się rozepniecie z taką kurtką czy bluzą, no to ryzykujecie tym, że was przewieje, że was wychłodzi i będziecie mieli jakiś problem zdrowotny. Nie zdejmiecie takiej kurtki, bo ona jest ciężka, nie ma co z nią za bardzo zrobić, nie ma jej gdzie zwinąć. I dlatego właśnie człowiek uczy się tego, że w tym okresie ubieramy te wszystkie kamizelki, kurtki, rękawki, nogawki i te wszystkie cienkie rzeczy, o których usłyszycie w innych poradnikach, bo właśnie tego typu rzeczy pozwalają wam dostosowywać się do zmieniających temperatur. Cienką kamizelkę najpierw sobie rozepniecie, potem ją zdejmiecie i ona się zmieści w kieszonce. Rękawki można zawsze zwinąć i też schować w kieszonce albo w jakiejś torbie e, na rowerze. Wszystkie te lekkie, cienkie i drogie rzeczy, do czego zaraz dojdziemy, pozwalają wam po prostu dopasowywać się do zmieniających się warunków. Ubranie się za ciepło to jest problem, bo nie jesteście w stanie z tymi grubymi ciuchami już nic zrobić. Potem jest też taka zasada, że zawsze ubieramy się na rower tak, aby nam było ciepło podczas jazdy, podczas wysiłku. Jeżeli w chłodniejszy poranek ubierzecie się na rower tak, że jest wam ciepło, kiedy wychodzicie na rower, to znaczy, że ubraliście się za ciepło. Macie dać działać waszemu organizmowi, on ma was zagrzać, a wy ciuchami macie tylko mu pomagać w tym, żeby się nie wychładzał, żeby was nie przewiewało. Słuchajcie, kolejna bardzo ważna rzecz. Jesień, wiosna, okresy przejściowe to jest właśnie ten czas, kiedy najbardziej nie opłaca się oszczędzać na ciuchach, ponieważ każda złotówka, którą wydacie na naprawdę dobre ciuchy w tym okresie, wam się zwróci i wam się opłaci, bo po pierwsze dobre ciuchy posłużą wam przez dłuższy okres. Dobra kamizelka, dobra kurtka będzie przydatna przez kilka sezonów. To nie jest wydatek na jeden rok, to nie jest zachcianka. Po drugie, tego typu ciuchy przydają się cały rok, bo dobra, dobrze oddychająca kurtka przeciwdeszczowa przyda wam się w zimie jako odzież zewnętrzna, przyda wam się w lecie na przykład w deszczowy dzień, albo przyda wam się w lecie w wysokich górach, na zjeździe, tak samo kamizelka. Dodatkowo naprawdę przy tego typu ciuchach czuć, za co płacicie, czyli w lecie możecie sobie jeździć w koszulce za sto pięćdziesiąt złotych albo w koszulce za pięćset złotych i tak naprawdę nie poczujecie dużej różnicy, albo to nie będzie miało aż takiego znaczenia i wpływu na wasz komfort podczas jazdy. Natomiast różnica między kurtką za sto pięćdziesiąt a pięćset czy sześćset złotych naprawdę jest duża i naprawdę jest odczuwalna. Oczywiście nie chodzi o to, żeby płacić za markę i kupować coś tylko dlatego, że jest drogie. I tutaj oczywiście warto się zainteresować innymi poradnikami i recenzjami konkretnych ciuchów i zwrócić uwagę przede wszystkim na to, jakie ciuchy dają nam parametry, czyli w przypadku takich elementów jak kurtka, jak kamizelka, patrzcie na oddychalność, patrzcie na membranę. Jest coraz więcej ciuchów w granicach pięciuset do sześciuset złotych, gdzie oddychalność to nawet czterdzieści tysięcy jednostek, a to są już ciuchy, które pozwalają normalnie taką przeciwdeszczową kurtkę ubrać na siebie w brzydką pogodę, w jesienny dzień i jechać w komforcie termicznym, czyli nie będzie Wam się wylewał pot rękawami jak w takiej zwykłej ceracie za stówkę czy za sto pięćdziesiąt złotych i to naprawdę ma wpływ na komfort Waszej jazdy. To nie będzie tak, że będziecie totalnie mokrzy pod spodem i po zatrzymaniu się w dziesięć minut będzie Wam totalnie zimno, więc pamiętajcie, to jest okres, w którym naprawdę warto zainwestować w ciuchy. Lepiej zaoszczędzić na skarpetkach, rękawiczkach, koszulkach, różnych pierdołkach rowerowych, ale dobra kurtka przeciwdeszczowa, dobra kamizelka i takie elementy jak rękawki, nogawki to rzeczy, które Wam wystarczą naprawdę na dłużej. Dzięki za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że te trzy proste porady pozwoliły Wam trochę lepiej zrozumieć to, jak należy podchodzić w ogóle do tematu ubierania się na rowerze w okresie jesiennym i wiosennym. Ja Was oczywiście odsyłam też do innych poradników tutaj na Dobre Rowery i na Bike Show C C, gdzie tego typu tematy odzieżowe również często poruszałem. No i cóż, jeżeli Wam się podobało, oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego właśnie, jak się ubierać na rowerze w tym okresie, albo dotyczące konkretnych ciuchów, to napiszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, postaram się pomóc. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!